Przyjaciele, Choti leżała sama w opuszczonym lesie, a obok niej stały wilki, które wyglądały bardzo przerażająco. Zaskakujące było jednak to, że nic nie robiły dziewczynce. Wtedy Choti przekazała wilkom swoje magiczne moce, dzięki którym zaczęły mówić i czuć się jak ludzie. Zaczęły rozmawiać między sobą. Powinniśmy zabrać tę dziewczynkę ze sobą. Mówiąc to, wilczyca podniosła dziewczynkę i zabrała ją ze sobą. Po dziesięciu latach od dzisiaj ta dziewczynka dorosła. Wilki nazwały go Mowgli. Mowgli leżał na ziemi, ciesząc się życiem, ale na jego twarzy malował się również smutek, ponieważ nigdy nie widział ludzi. Wilczyca powiedziała: Mowgli, nie martw się, jesteś z nami bezpieczny. Nagle zdał sobie sprawę z niebezpieczeństwa i pobiegł naprzód. W środku lasu leżał książę, ranny po trafieniu strzałą. Próbował uratować sobie życie, wlokąc się. Właśnie wtedy jego wrogowie mieli nadejść i go zabić, gdy nagle nadciągnęły wilki i żołnierze się przestraszyli. Żołnierze wciąż unosili miecze, by zabić księcia, ale wilki zaatakowały ich. Obaj żołnierze uciekli, ratując życie. Choti pobiegła i usiadła obok księcia. Książę został ranny i stracił przytomność. Młodszy zapytał wilczycę, czy mogę ją zanieść do mojej jaskini? Wilczyca odpowiedziała, tak, czemu nie, proszę, zabierz ją. Młodszy zaprowadził księcia do jaskini. Widok stamtąd był przepiękny. Po chwili książę odzyskał przytomność i powiedział, zabierz mnie stąd, inaczej wszyscy mnie zjedzą. Choti uśmiechnęła się i powiedziała, nie martw się, to wszyscy moi przyjaciele, nic ci się nie stanie. Książę spojrzał jej w oczy i powiedział, czy pójdziesz ze mną do mojego pałacu? Wyglądasz dla mnie bardzo pięknie. Choti powiedziała, też cię lubię. Jestem gotowa iść z tobą, ale najpierw muszę poznać moich towarzyszy. Przytuliła wilki i posiedziała z nimi chwilę. Potem zaczęła bawić się z księciem. Na jego twarzy gościł radosny uśmiech, gdy po raz pierwszy bawił się z ludźmi. Wilki również ich obserwowały. Następnego dnia książę i Choti wychodzili z lasu. Właśnie wtedy nadeszli żołnierze. Choti się przestraszyła, ale król powiedział, że nie ma się czego bać. To moi przyjaciele. Żołnierze powiedzieli Maharaj, chodź z nami. Potem Choti wyszła na zewnątrz. Była bardzo szczęśliwa, gdy tam dotarła. Zjedli posiłek, a potem wrócili do lasu. Rozpalił ogień, żeby ugotować jedzenie. Wtedy Choti zawołała wilki swoją magią i powiedziała do nich: obaj polujcie i przynieście zdobycz. Potem Choti położyła głowę na ramieniu księcia i zasnęła. Ale wtedy nadbiegli wrogowie króla i zaczęli atakować żołnierzy. Choti i książę obudzili się i schowali za rydwanem. Choti powiedział do księcia, że teraz będzie z nimi walczył. Jeśli podobał ci się film, koniecznie zasubskrybuj kanał.